Tak, i ten napis Dzierzgoń dwa tysiące dwadzieścia osiem nie jest to reklama Igrzysk Zimowych w Dzierzgoniu w dwudziestym ósmym roku.
Gratulacje.
Mogli nas nie gnębić Polaków, to może byśmy oszczędzili ich zameczek. No i prawie wybuchowo. Wiecie, co to jest? Na pewno wiecie. Ładny kaliber, co? Tak, witam ponownie wszystkich na kanale z wykrywaczem przez P L. Co dzisiaj? Dzisiaj magnes neodymowy oraz mała mieścinka i kilka jej atrakcji. Jaka to mieścinka? Mieścinka taka jak napis za mną. Dzierzgoń, zwany Kiszporkiem kiedyś, a wcześniej jeszcze Chrisburgiem. Pokrótce opowiemy sobie o tym mieście. Tak, i ten napis Dzierzgoń dwa tysiące dwadzieścia osiem nie jest to reklama Igrzysk Zimowych w Dzierzgoniu w dwudziestym ósmym roku, a pomysł Młodzieżowej Rady Dzierzgonia związany z projektem ekologicznym, którego cele chcą osiągnąć do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. A co jeszcze takiego jest w Dzierzgoniu ciekawego? Z ciekawych atrakcji, zanim przejdziemy sobie do magnesu, na pewno jest zamek krzyżacki, który stał na górze za mną. Niestety często pomijany na szlaku zamków gotyckich, ale to już sobie opowiemy przy samym zamku. A jeszcze trochę o tych muralach, bo Dzierzgoń gdzie się znajduje? Dzierzgoń znajduje się na Powiślu, dawnej Pomezanii. Dokładnie jest położony na wschodnim skraju województwa pomorskiego, czyli jeszcze jest to Pojezierze. A te wszystkie znaczki, które znajdziemy tutaj w Dzierzgoniu, na murach, w okolicy, na przystankach, mają właśnie promować markę Dzierzgonia Powiśla. Fajna akcja, mi się podoba, jak się jedzie jeszcze po przystankach, na wjazdach do miasta. Także przy okazji, będąc w okolicy, zwracajcie na uwagę na takie rzeczy, które promują regiony i jego historię. I tu mamy oto przykład takiego właśnie przystanku. Trochę dodaje takiego uroku i urozmaica krajobraz, jakby nie było. Pomysł fajny. Znajdziemy je również na budynkach w samym mieście, także malowideł powiślańskich trochę tutaj będzie. No to po schodkach do zamku. Tak, znajdujemy się już na wzgórzu zamkowym. I o co chodzi z tym zamkiem, że jest często pomijany na szlaku zamków gotyckich? Chociaż jest to niesprawiedliwość pewna. Tutaj widzimy to, co pozostało po zamku. Może to jest przyczyną, że została odkopana tylko jego część, został on dosyć szybko zniszczony. A budowany był już w czternastym wieku przez Krzyżaków. I mimo tego, że Za wiele tutaj już nie zobaczymy z tego zamku. Może mało osób o tym wie, ale była to druga zbrojownia w zakonie krzyżackim po zamku w Malborku oraz drugi spichlerz żywności po zamku w Brodnicy. Także w zakonie krzyżackim odgrywał swoją rolę dosyć istotną. No cóż, co z niego zostało, to widzimy. Nareszcie wzgórza zamkowego są teraz place zabaw. Dzisiaj jest też impreza, o której sobie powiemy. Ale najpierw to trzeba byłoby sobie jeszcze zobaczyć. Tak, tutaj mamy herb Dzierzgonia i na wzgórzu mamy jeszcze oczywiście taras widokowy, z którego możemy sobie obejrzeć miasto, ale my to zrobimy standardowo, tak jak się najlepiej to robi, z lotu ptaka, a że sam zamek stał na wzgórzu, które górowało nad miastem, no to co, lecimy i oglądamy. Tak, historia nie była łaskawa dla tego zamku. No szkoda, ale mogli nas nie gnębić Polaków, to może byśmy oszczędzili ich zameczek. Trudno, ale w Dzierzgoniu jak widać dbają o historię, nie tylko akcją związaną z powiślańskim sznytem, ale również z tą historią krzyżacką. Przykładem tego jest bieg, który się dzisiaj wieczorem odbywa w Dzierzgoniu. Jest to bieg Komtura na dystans, już, jeśli dobrze pamiętam, pięć przecinek cztery kilometra. Oczywiście uwiecznimy start i zakończenie tego biegu, ale to będzie pod koniec filmiku. A teraz co, popatrzyliśmy sobie na widoki. Widzieliśmy, jak Dzierzgoń wygląda. To czas coś zjeść. I co? I ruszyć z magnesem. No i tak, miasto trochę obejrzane, jest magnes neodymowy. Miejsce po Zamku Krzyżackim pokazane, jakby ktoś chciał je odwiedzić. Zachęcam, miasto małe, około pięciu tysięcy mieszkańców, ale ma swój urok. A jak miasto Dzierzgoń, to jest rzeka Dzierzgońka, zwana też rzeką Dzierzgoń, o której sobie powiemy. A z magnesem zaczniemy sobie w takim miejscu. Jest tutaj nad tą rzeczką mały skwerek z miejscem na ognisko. Ten skwerek to tak wypoczynkowy, ale bardziej wygląda, szczerze mówiąc, na taki alkoskwerek. To też się sprawdzi. Ale najpierw sprawdzimy sobie, co na Powiślu w Dzierzgoniu. Czym stalowym palą na Powiślu właśnie w ognisku. A coś czuję, że trochę tego będzie, jak zawsze w takich miejscach. O, na przykład kątowniczki. Już na oko widać Śruby, gwoździe i ile powiślanie w Dzierzgoniu mają stali w jednym miejscu na ognisko. No to już patrzymy. No i tak, ognisko sprawdzone. Kilkadziesiąt gwoździ, trochę śrubek, podkładek. Pewnie dodają jakiś specjalny aromat do kiełbasek, jak ktoś sobie tutaj robi. I co po ognisku? Za dużo tego nie ma. Może z pół kilo. Ale jak są takie ławeczki, alkoławeczki, to może jeszcze przy nich coś oprócz kapsli uda się wyhaczyć. I jak wszędzie, na plaży, w wodzie, na placu zabaw, kapsli jest najwięcej. Ale wśród kapsli w takim miejscu idzie co znaleźć. Oczywiście nowe magnetyczne monety. A jak się złotóweczka trafia, no to niech się trafia ich więcej. Tak, kapsle, złotóweczka, elektrośmieci po efajeczkach. No to czas na zmianę na długą linę. Jak wychodzą same kapsle i wielki sukces złotówkowy, to czas do wody. Także kapsle i gwoździe pokryły całe dno wiaderka. Więc ja sobie znalazłem kawałek piaseczku nad rzeczką Dzierzgonką, Dzierzgoń. W okolicy prawie że wodospad majaczy. Także co? Trzeba zobaczyć, czy coś tutaj uda się w wodzie znaleźć. Szanse nieduże, ale jak się nie sprawdzi, to się człowiek nie dowie. Poziom wody dosyć wysoki. Kolor, jak widać, jasny nugat. A sama rzeka Dzierzgoń, Dzierzgonka nie jest dużą rzeczką, jak widać po tej szerokości. O, ale mamy pierwsze coś. Kawałek jakiejś rurki pogniecionej. Dobrze, niech jest. pięćdziesiąt parę kilometrów długości. Gdzie się zaczyna? Na Pojezierzu Iławskim. Płynie sobie od Pojezierza Iławskiego, między innymi właśnie przez Dzierzgoń, przez Żuławy Wiślane i kończy swój bieg w jeziorze Druzno pod Elblągiem. To co? To sprawdzamy ten Dzierzgoń. A może jednak tutaj wcale nie będzie tak źle z urobkiem. Trochę grubsza rurka. Także wiaderko powoli nabiera swojej wagi. O, i nawet małe kombo się trafia. Dwa druciki. O kurde, ale siedzi blacha. Ach, blaszki. Nie ma co patrzeć, że miejsce małe, nieobiecujące. Jak mówiłem, każde trzeba sprawdzić, żeby zaspokoić chociażby swoją ciekawość. Ale patrzcie na to. <laughs> Jeszcze sprawna całkiem. Chyba na biwaku jakimś wykorzystam. Jest, kurde, piła do drewna elegancka. Że nurt wartki, to i prądu w wodzie nie może zabraknąć. Są i bateryjki.
Pręty są, to można je od razu ręcznie skompresować. Trening magnesem, ugniataniem. Ciężar pomalutku przybywa. Pogoda dopisuje. Nic, tylko korzystać. Raczej niezabytkowa butelka, ale przy okazji jakieś szkło z wody wyciągnięte. Była piła niedawno. To z narzędzi mamy dalszy progres. Jest haczka. Ładnie już zajechana. Takich płaskowników wiaderko to by ważyło z dwadzieścia kilo. Ale mam sukces. Patrzcie. Będzie do staroci. Trafi pewnie na pchli targ. Widzicie, widzicie co to jest? Stary odważnik metalowy z wagi szalkowej. Także to na pewno trafi do wyczyszczenia i albo na handel, albo na półeczkę pójdzie. No i prawie wybuchowo. Wiecie co to jest? Na pewno wiecie. Ładny kaliber, co? Ale na szczęście już pusty w środku. No elementów od pieca oczywiście też nie może zabraknąć. No to wiadro pełne. Zostało sprawdzić pod jednym mostkiem, do którego się kierowałem. Nazbierało się tego. A pod mostkiem, jak na razie co? Oczywiście, że kapsel, czyli najczęstsza pozostałość po ludzkim bytowaniu nad wodą. No to się bawimy. Tak, z góry było ciężko. A jeszcze parę rzutów od boku. I zobaczymy, czy będzie coś więcej pod mostem niż same kapsle. Za bardzo tutaj nie wychodzi, a tu z ciekawostek. Dzierzgoń przy ostatnich powodziach i podmuchnięciach dosyć sporo też ucierpiał, jak i jego okolica. Tutaj jeszcze widać usypane worki przy domach i styrtę piachu. No, ale dobrze, że woda zeszła. Chociaż i tak w samej rzeczce jest poziom sporo wyższy niż standardowo tutaj bywał. A tu mówię kapsle i takie atrakcje, także czas kończyć magnes na dzisiaj. Powoli. Tak, wiaderko jest, zdycha jest, widzieliście pociski, odważnik, haczka, piła. Idzie coś ciekawego znaleźć, na wybuchowe rzeczy uważamy. A mi zostały jeszcze dwie atrakcje do nagrania dzisiaj. No to co zostały za atrakcje? Miało być jedzenie przed magnesem, ale nie było, to trzeba się posilić. Trochę człowiek zasłużył. To został nocny bieg Komtura w Dzierzgoniu oczywiście. Jest już meta. My go sobie przejechaliśmy samochodem, także wysiłek był dzisiaj nad rzeką. A teraz idziemy poszukać czegoś do jedzenia. Tak, a przy okazji zobaczymy, jak się wybija monety krzyżackie. Dzisiaj była jedna na magnesie znaleziona, nasza. A tutaj mamy profesjonalny pokaz wybijania monet.
Proszę bardzo.
Jest krzyżacki brekot.
O, mamy złotówkę i brekota krzyżackiego dzisiaj.
Jest mocna grupa, dużo was jest, fajnie.
Dziękujemy.
Cieszymy się, bo są i mundurowi, i cywile, także ja się cieszę, że co roku zasilacie tutaj nie tylko na biegu Komtura, ale jesteście zaprzyjaźnieni z nami w biegach też i Wilczym Tropem, i innych naszych wydarzeniach i eventach, także miło nas gościć.
No i tak, zaczyna się rozgrzewka. Biegaczy trochę więcej niż komturów, było ich dziewiętnastu. No co, rozgrzewamy się z nimi, patrzymy, jak startują z biegiem.
Uwaga, uwaga, kochani, czy jesteście gotowi do odliczania od dwudziestu? No to uwaga, uwaga, jedziemy. dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście i teraz wy dziesięć! I poszli, uważajcie i wracajcie sami i zdrowi. Czekamy na was na mecie. Adrian Przybyła i Ława, ogromne brawa. Słuchajcie, szacun, jest medal. Adrian, gratulacje. Jest, jest następny. Jest następny. I Eryk Majka, proszę bardzo. Dwadzieścia Jarek! Brawo! Zuzia, Zuzia Wskieć, chodź Zuzka, piąteczkę. Piątka. Piąteczka, brawo. Gardeja widzę, brawo Gardeja. Malbork, Agus.
Także ja już przy aucie, menel odpalony. Żegnamy Dzierzgoń, ale polecamy zwiedzanie, zwiedzanie z magnesem neodymowym, tym bardziej bieganie i poznawanie historii miejsc, które odwiedzamy. Tyle tym razem i do następnego filmiku. Dzięki za oglądanie.